Siema, tutaj ilmylydon. Chciałbym dzisiaj sobie z wami zagrać w Call of Duty Modern Warfare. No, zobaczymy, znajdźmy sobie no może najpierw jakiś serwer. O, tu coś jest. O Jezu, jak mi się już coś zwiesza. Okej, dobra, widzę, coś już tu się dzieje. To jest mój pierwszy filmik z gry, jak sobie tutaj gram. Proszę o <laughs> wyrozumiałość. Według mnie Call of Duty, te właśnie, w które ja zamierzam grać, jest najlepsze ze wszystkich. Black Ops oraz Modern Warfare 2, czy jeszcze najnowsze, czy co ma wychodzić, to już nie jest to samo. Według mnie to są już gry robione na siłę. Autorzy, twórcy wiedzą, że gra się dobrze sprzedaje i dlatego mają zamiar robić kolejne części. Ja już... Boże, to się też ładuje. Ja już przedtem miałem nagrany w sumie już filmik, lecz miałem 20 minut. Nie wiem, wszystko zrenderowałem go, wszystko tam pozmieniałem, głos ustaliłem, to okazało się, że po prostu, że film mam za długi, gdyż trwał 20, mogę nagrywać tylko do 15 minut i niestety muszę nagrać od nowa wszystko. No dobra. Nie wiem, czemu mi się tak długo ładuje, Boże. O. No, wskocz już. Proszę. <clears throat> Proszę. Dobra. Okej. No kurwa, bez jaj, ja pierdolę. O, ja cię... Przepraszam. Co się dupi z tym? No weźmy na ten. Tylko weź, załaduj się już, bo mnie zaraz rozwali, jak kolejny filmik pójdzie... Boże, jak ja tej mapy nienawidzę. Kolejny filmik pójdzie w dupę. Nic nie będzie można było nagrać. Nie wiem, ile będę nagrywał, czy 15 minut, czy 10, zobaczymy, jak się będzie grało. Ale widzę, że już po tym ładowaniu to już mnie coś bierze, bo gdy się załaduje, to coś mnie strzeli tutaj. Jeśli jeszcze raz się to załaduje, znaczy wybije mnie znowu z gry, to spotkamy się, jak już będę w grze. No zobaczymy teraz. Trzymajmy kciuki. Chciałem przedtem zagrać jeszcze w Battlefield Heroes, gra przeglądarkowa, lecz tam też mnie po prostu wyrzucało mnie, gdy włączałem program do nagrywania. No cóż, trudno. I... No dupa, kurwa. Dobra, spotkamy się, jak wejdę gdzieś do gry. No, cześć.
No siema, witam was ponownie. Aktualnie wszedłem sobie na jakiś serwer, ale ja cię dupię, jakie tu są lagi. Jaki mam ping? No ale to wszyscy mają taki, no. Nie czaję tego. Ja pieprzę, co to jest za zjebany internet? Bez jaj. Oczywiście będę tu lamił jak... No kurwa, to jest kurwa niemożliwe. No i zaraz mnie zajebie. To jest kurwa niemożliwe. No co i się pierdoli, no. Kurwa jebany program do nagrywania, ja pierdolę. Czy... Przepraszam, ale to jest to po prostu... Jest niemożliwe, nie wiem czy... No teraz już normalnie. Dobra, zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że... Kurde, czas trzeba włączyć, a nie. Och, dobra. No już, już, już laguje, oczywiście. No bo to nie można grać bez lagów. No kurwa, gdzie był? No nienawidzę takich kamperów. No i teraz ja, jako mając lagi, nie będę tutaj mógł nic działać. Jakby byłbym wdzięczny, gdybyście mogli napisać, no, czy ktoś to będzie w ogóle oglądał. Przez co mogę mieć właśnie takie lagi, no bo bez przesady. No ale to jest niemożliwe, przecież to jest jakaś kpina, żeby mi tak grę zwieszało, no bez jaj. To sobie w nic nie będę mógł sobie grać, bo... Och. Jak już mówiłem, to jest jedna, według mnie najlepsza z wszystkich Call of Duty. I ona również posiada no oczywiście męczennika miał koleś. Ona również posiada zadania. Czy jak ja widzicie teraz, o, mam, nie, moja broń jest z koloru niebieskiego. To jest kamuflaż niebieski tygrys, który zdobywamy mając 70. Kurwa, no dobra. Który zdobywamy mając 75 headshotów z owej broni. Również przedtem mamy kamuflaż cyfrowy, czyli szary tak jakby, który zdobywamy zadając 50 headshotów z danej broni. No i na samym końcu zdobywamy kamuflaż <clears throat> czerwony tygrys, który Zdobywamy mając 70, no ja cię dupię, zdobywamy mając 70, znaczy tfu, 150 headshotów z danej broni. No cóż, i jak tutaj, o, niestety nie zobaczymy tego, mając wybrane, na przykład mamy grupę karabiny szturmowe, w której jest chyba 8 karabinów i jeśli wszystkie, jeb tam jaki cwaniak jebany, jeśli wszystkie mamy na właśnie czerwony, na czerwony kamuflaż, to wtedy jedna z broni staje, kurwa, jedna z broni zdobywa złoty kamuflaż i akurat w karabinach maszynowych jest to, co to jest? AK-47, którym akurat ja tutaj się bawię. Oczywiście, że widzę, że już nas tu dopchali do muru. O kurwa, kamperzy. Ja pierdolę, jeszcze kurwa z tymi lagami, no. Zajebiście. Dobra, jeden. Śpi, kurwa. Och, ja tu muszę powiedzieć, że ja tu kiedyś... Jebane chuje. Muszę powiedzieć, że ja tu kiedyś w tej grze, no, miałem dobrego skilla. Nie będę ukrywał, lecz dawno go z dupy, jebany chuj. Lecz dawno go niestety zatraciłem. Trzeba również dodać, że tutaj mając ciąg, na przykład ciąg zabić, tak jak ja mam na przykład, miałem przed chwilą było widać, że miałem ciąg 3, czyli zabiłem 3 osoby z rzędu, to w tym momencie zdobywam radar dla swojej drużyny. Mając ciąg 5 zdobywamy nalot i ciąg 7 zabitych zdobywamy, mamy w tym momencie helikopter, który lata przez określony czas. O, widzę, że już tam trafiłem, chuj. O, no i dupa jebany, kurwa, w plecy mi chuj strzelił. O, 9 na 9, więc nie jest to takie złe. Również oprócz tego, jakie mamy wyzwania, mamy w grupie określonej broni, również mamy wyzwania, które po prostu oferuje nam... O, niestety przegraliśmy. Oferuje nam <clears throat> normalna... Oferuje nam gra. Stąd to zaraz tutaj pokażę. O, wyzwania. Tutaj jest właśnie karabiny szturmowe, pistolety maszynowe i to są na przykład obóz szkoleniowy. Tu mamy tyle zadań, na przykład zniszcz 15 nieprzyjacielskich bomb i to zadanie również możemy się później bawić w ich wykonywanie, prawda? No tu mamy właśnie tutaj karabiny snajperskie, wszystkie ma zrobię na 100%, czyli 150 razy w głowę i tutaj mam na przykład Widzicie, na złoty kamuflaż daną akurat snajperkę. No, o, jeszcze raz Crossfire, czyli gramy tylko tutaj. Ta postać oczywiście nie jest moja, gdyż jest to postać mojego taty, który akurat właśnie zrobił tutaj tą snajperkę na... O Boże, zmienili ten, dobra. Który zrobił tą snajperkę na złoto. No cóż, zobaczmy, czy tu coś może, czy coś z tej snajperki z działami. No cóż. Kurwa. No ja pierdolę, jak ja tego mogłem kurwa nie strzelić. Pozdro. Taki zajebisty kurwa ze mnie snajper jak chuj. Dobra. Cisza, cisza, cisza. Jest! Headshot. Nie, jednak nie. Ach! Dobra. Pobawimy się trochę z pistoletu za chwilę. O, coś tu nam strzelało. Tak jest! Nie ma pierdalania się, kurwa. Lecimy, lecimy. Myślę, że... Ach, pozdro! A, nie miałem nawet już specjalnych granatów, więc dużo by niestety już nie zdziałał. No cóż, trudno. Hahaha! Po raz kolejny headshot od Ilmylydona, frajerze. Yeah! No i dup. Pozdro. Okej, widzę, że już mam nagranych 10 minut, więc ja powoli będę się z wami żegnał, więc trzymajcie się i cześć!